Witam, szanowni Państwa. osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Kolejna rebelia intelektualna, kolejny odcinek. Warto na, na wstępie przypomnieć Państwu, że mówiłem o zmieniających się definicjach i chciałbym wyjaśnić, jak rzeczywiście one, te zmiany następują. Dużo mówi się, była rewolucja wielka francuska, rewolucja bolszewicka, rewolucja amerykańska i tu mamy, szanowni Państwo, szkopuł. Pierwszym właśnie jest to, że gdy mówimy o rewolucji amerykańskiej, to wyobrażamy sobie coś na kształt y, innych rewolucji, które mieliśmy w takich państwach jak Rosja czy też Francja. Po pierwsze, możemy mówić rewolucja tylko, szanowni Państwo, z kim? Żeby była rewolucja, musi być jakieś państwo. A mieliśmy do czynienia z koloniami. Trzynastoma koloniami, które chciały dokonać rebelii. Tak jak my tutaj na antenie dokonujemy rebelii intelektualnej, próbując przeprowadzić zmiany w mentalności naszych polityków, tak w momencie, gdy podniesiono cła, gdy wszystkie produkty zaczęły drożeć, koloniści amerykańscy postanowili zrzucić jarzmo zamorskiego kraju, który w rzeczywistości był ich dawną ojczyzną, w większości. Nie mówię tutaj o Holendrach, którzy byli trochę wcześniej, bo na przykład Nowy Jork to był wcześniej Nowy Amsterdam, jeżeli Państwo tego nie wiecie. Jeszcze byli tam wcześniej Francuzi, więc nie zupełnie ci Anglicy byli tam pierwsi. No oczywiście jako pierwsi byli rdzenni obywatele Ameryki, tylko że właśnie za obywateli, a nawet za ludzi nie byli przez kolonistów anglosaskich uznawani. Ale do tego jeszcze wrócimy. Wracajmy do, do tematu bieżącego, czyli zmiany definicji. W tym przypadku doszło do powstania, do rebelii, czyli tego, co określamy w naszych filmach jako rebelię intelektualną. Tam mieliśmy z otwartym buntem.
Rebelianci, powstańcy zdecydowali o stworzeniu nowego państwa. I to nie przeciwko temu państwu występowali, tylko przeciw, przeciwko zamorskiemu mocarstwu, który był ich metropolią, któremu winni byli płacić podatki. Ale postanowili na nowym terytorium stworzyć własne, własne państwo. Państwo to całkowicie odrzucało monarchię. Dlatego na czele tego państwa stoi prezydent, który jest odpowiedzialny przed Bogiem i historią. Monarcha jest odpowiedzialny również przed Bogiem i historią, był odpowiedzialny jeszcze przed parlamentem. No cóż, więc tutaj też mieliśmy parlament. Stworzono kongres i senat. W odróżnieniu od Wielkiej Brytanii, gdzie mamy Izbę Gmin i Izbę Lordów. Też dwuizbowy parlament. Tu dwuizbowy, tu dwuizbowy, inne nazwy, podobne znaczenie. Chociaż nie do końca. Sposób wybierania jest inny. W Izbie Lordów dostawało się dożywotnie z racji urodzenia. Na fotel senatora trzeba było w Ameryce zasłużyć. Czyli za zasługi, dzięki wyborcom, no powiedzmy sobie, jak pewien, pewien pan zdobył mandat, ponieważ najpierw w pojedynku zastrzelił, zastrzelił swojego konkurenta, a potem syna tego konkurenta, który ubiegał się po ojcu o ten sam mandat, również zastrzelił w pojedynku i w ten sposób uzyskał miejsce w parlamencie amerykańskim. Może dość zabawnie to wyglądało w, w powieści Juliusza Verne w osiemdziesiąt dni dookoła świata, gdy w Ameryce właśnie na tym to polegało, że jedni z drugimi e, próbowali się wystrzelać, to znaczy zwolennicy jednego kandydata ze zwolennikami drugiego i na tym kampania, trochę to śmieszno i śmieszno gorzkie było, ale to mniej więcej oddaje sytuację, że rzeczywiście pojedynki, pojedynki tam były codziennością. Nie wszystkie kończyły się w ten sposób, jak ten opisany, no ale panu zależało na mandacie, to zabić dwóch konkurentów, no to była dla niego konieczność. Ale wracajmy do, wracajmy do tematu tej rewolucji, która tak naprawdę była rebelią. Rebelianci musieli pokonać mocarstwo. Mocarstwo miało flotę, miało armię, no więc i wojska, które stacjonowały w Stanach Zjednoczonych, oczywiście też swoich zwolenników.
I w historii dużo się mówi o tym, jak to dzielni koloniści sami, sami, no oczywiście szkoleni przez pruskich, przez pruskich czy też francuskich oficerów, ale to, no to tak można powiedzieć, że to jest poboczna taka historia. Oczywiście żołnierze francuscy nieliczni, nieliczni, tam jakaś kompania, dwie, no też to nie, to nie ma żadnego znaczenia, zawodowi żołnierze, to też nie ma znaczenia, że brali, brali ten udział i wspierali, szkolili tych rebeliantów. Oczywiście nie ma też znaczenia, że w tym samym okresie, w którym trwały walki o niepodległość Stanów Zjednoczonych, na różnych frontach, w których Amerykanie, Amerykanie mogli, nie mogli się pojawiać, ale mogli się pojawiać ich sojusznicy. A właśnie, szanowni państwo, Holendrzy, Francuzi, Hiszpanie nawet chyba, byli sojusznikami. Bardzo im zależało, żeby oderwać coś od Imperium Brytyjskiego. I wiecie, co zrobili? Rozpoczęli wojnę. Wojnę, która odciągnęła znaczne siły, siły wojskowe Anglików od zamieszek w koloniach amerykańskich. No i to doprowadziło, szanowni państwo, no co się dzieje, sami sobie wyobraźcie. Część wojska zostaje uszczuplona. Nie możecie wysłać tyle, co... No oczywiście możecie trochę Hanowerczyków, którzy palą, gwałcą i mordują, czyli wprowadzają demokrację i konstytucję, <clears throat> o czym mówiliśmy, no tak, to tak się trzeba posługiwać, żeby, żeby nasi kochani posłowie to zrozumieli. Wiecie, kiedyś, kiedyś Disney wyprodukował, wyprodukował taką, taki film, nie pamiętam już tytułu, serial, w którym był, który, w którym był młodzież pokazana i jeden, jeden z tych młodzi, młodzieńców zachowywał się w ten sposób, że zadane pytanie odpowiadał, odpowiadał zupełnie, zupełnie coś odmiennego od oczekiwań. No zachowywał się, jakby nie miał kontaktu z rzeczywistością. Czyli wspaniały kandydat na polskiego posła. <laughs> Skąd oni wiedzieli, że będziemy mieli takich parlamentarzystów? No, ale wracajmy, kończmy tą dygresję, wracajmy do tematu. I, szanowni państwo, jeżeli armia jest uszczuplona, nie może y, posiłków uzyskać, o tak to określmy. Nie może uzyskać posiłków wojskowych w takiej ilości, w jakiej może potrzebować. Natomiast granicząca z, y, ze Stanami Kanada, jeszcze tam były, byli Francuzi, mogła dostarczyć, mogła dostarczyć wsparcia. No i to wsparcie zależne było, które, czy to było z Quebecu, to francuskie, czy też z pozostałej części już zajętej przez Anglię, no to było brytyjskie. Ale tam też wojska za dużo nie było. No i w końcu mm, dzięki oficerom zagranicznym, w tym, szanowni państwo, dzięki Tadeuszowi Kościuszce i Kazimierzowi Puławskiemu, wojska zbieranina kolonistów stała się żołnierzami. Ci żołnierze we współpracy z kontyngentem francuskim pokonali wojska angielskie i rozpoczęła się konferencja pokojowa. I teraz, szanowni państwo, zobaczcie. Ponieważ y, mówiłem coś o Anglikach, a nie wiem, czy to do wszystkich dotarło. Y, czy to do wszystkich dotarło, jak potrafią doskonale manipulować dla osiągnięcia korzyści i jak u-, potrafią uzyskać nawet w sytuacji krytycznej coś pozytywnego dla siebie, czego wy nie umie-, nie umiecie, nie potraficie realizować. Anglicy robią to wybornie. Przykład był prosty. Konferencja pokojowa, Anglia pokonana. Trzeba, no, przyznać tej wielki, wielkiemu, nowemu, młodemu państwu, jeszcze niewielkiemu, ale już niedługo, już niedługo będzie od oceanu do oceanu. Przekupstwo, wykorzystywanie okazji, podbój, grabież, no coś, co na porządku dziennym było później. Oszustwo w modelu amerykański, amerykańskiego rozszerzania panowania na kontynencie amerykańskim. Ale zanim do tego doszło, no Anglicy dyskutowali z Europejczykami, Francuzami, czyli sojusznikami kolonistów, o tym, o kształcie państwa. No i Francuzi, Holendrzy nakreślili sobie taki fajny plan, nakreślili terytorium, ale Przedstawiciele Anglii nagle mówią, wstają i mówią coś takiego. No, pokonaliście nas, to są wasi sojusznicy. Jak wy możecie ich upokarzać takim małym terytorium? Przecież oni z nami wygrali nasze wielkie imperium. No, uważacie, że... No tak, oczywiście, no, upokorzyliśmy, my ich wspieraliśmy, upokorzyliśmy was, no to dajcie im tyle, ile chcą. Po nie w czasie Europejczycy zorientowali się, że na tej konferencji zostali wystrychnięci na dudka. Ponieważ Amerykanie stworzyli zamiast ograniczonego terytorium do trzynastu kolonii, stworzyli takie, takie podstawy terytorialne, które pozwalały im na podbój czy też kupowanie kolejnych terytoriów. Dzięki Anglikom, którzy wsparli swoich byłych kolonistów, stworzyli terytorium. No, Anglicy nie robili to za friko. No. Liczyli, że kolejny kontynent z Kanady się uda. No i rzeczywiście w tysiąc osiemset dwunastym do tego doszło, że pokona, że pokona tych kolonistów, że uda się zdusić. To powstało w tysiąc siedemset... No właśnie, którym to był rok? siedemdziesiąty chyba siódmy. siedemdziesiąty dziewiąty rok. No widzicie Państwo, już z datami u mnie nie jest lekko, będę musiał troszeczkę odrzucić polską politykę i skupić się też na sprawach zagranicznych, na pisaniu artykułów i może coś z tą pamięcią się stanie, bo ostatnio, ostatnio jak tylko uruchamiam YouTube i słucham wypowiedzi naszych polityków i naszych dziennikarzy, zwłaszcza z tych gazetek opozycyjnych, no to niestety, niestety widzę u siebie objawy ogłupienia i muszę wracać do normalności. No z tego też powodu ta rebelia intelektualna, żeby całkowicie nie zgłupieć. Ale wracając do tematu. Druga wojna okazała się porażką Anglii, to znaczy stolica w Kanadzie Brytyjczyków została spalona przez Amerykanów, natomiast Waszyngton również przez Anglików. No, przegrali, ale sytuacja patowa, ale od tego momentu zaczęli się powoli zbliżać. Wymieniali się towarami, usługami, przedsiębiorstwami, zaczęli prowadzić handel i wkrótce po cichu kultura anglosaska zaczęła się rozwijać. Największa klęska Anglików Czyli największa porażka, nieumiejętność stłumienia rebelii przyniosła im większe korzyści niż straty. O tym też trzeba, y, trzeba pamiętać. Ponieważ koloniści okazali się skutecznym narzędziem zagłady dla kolonialnych potęg w Ameryce Południowej i Północnej. Francja, Holandia, Rosja, bo zapomniałem, że Rosja też wspierała, też wspierała rebeliantów. Rosja, Hiszpania, Portugalia przegrały, przegrały swoją pozycję. Zaczęły upadać, natomiast młode państwo rozrastało się, powstała idea panamerykanizmu, czyli strefy wpływów na amerykańskich na obydwu kontynentach amerykańskich. Idea Monroe, doktryna Monroe'a izolacjonizmu, które polegało na tym, że musimy wzmocnić się na kontynencie amerykańskim, żebyśmy mogli później dokonywać podbojów poza. Oczywiście <laughs> w historii jest to ładniej napisane, dyplomatycznie, szanowni państwo. Bardzo dyplomatycznie, że po prostu nie chcemy się wtrącać w Europę. Nie chcemy prowadzić wojen żadnych. Nie, nie. I nie, to nie miało nic wpływu, że jesteśmy słabi jeszcze, ale jak uzyskamy pozycję, to wy zobaczycie, na co nas stać. Ale tego by nie było napisane, to język dyplomatyczny. Szanowni Państwo, nawet wojna z Meksykiem, gdzie Meksyk utracił połowę swojego terytorium, została nazwana awanturą pana Pola, czyli prezydenta Stanów Zjednoczonych. No, przypadkowo, przypadkowo, słuchajcie, szanowni państwo, wojska amerykańskie przypadkowo stoczyły potyczkę, potyczkę na, na granicy z oddziałem meksykańskim. No, żeby go złapać, no musieli przekroczyć granicę i po, po, po paru miesiącach już byli pod Mexico City i zajęli połowę. No, no wycof... tylko żeby złapać ten oddział. Dlatego te tereny, no, no, ale jak już zajęli, no oddawać. No nie, nie, no to się nie da tak. Nie, nie. Dlaczego mieliby oddawać? To ich jest. Ich. <laughs> Szanowni Państwo, jak zaborca przychodzi, to nie oddaje. Chyba że się go wyrzuci siłą, a Hiszpanie, którzy kiedyś mieli kolonię w Meksyku, nie byli w stanie wesprzeć dawnych, dawnych kolonii. Zresztą już ich nie lubili, bo ci odrzucili władzę króla Hiszpanii. Jak to miło. Najpierw Amerykanie y, wszystkie rewolucyjne, rebelianckie ruchy wspierają, a potem korzystają na tym, że byli kolonizatorzy nie mają chęci na wsparcie. Zresztą sił też.
Szanowni Państwo, trzeba się liczyć z tym, że ta rebelia spowodowała to, że pozostały takie same struktury demokratyczne w Ameryce jak w Anglii, tylko pod inną nazwą. No króla nie było się, nie, nie było się w stanie zmienić, mimo, mimo a nawet jeśli był wariatem. O, tak to określmy. Czyli inteligentnym inaczej. Natomiast prezydenta po czterech latach można. Chociaż byli prezydenci, co mieli po cztery kadencje. Ale to już jest historia na inny temat. Dzisiaj chciałem tylko Państwu wyjaśnić, że rewolucją możemy to określać, ale tak, tak samo jak rewolucja przemysłowa. Też to jest określenie, bardziej pasuje postęp przemysłowy niż rewolucja, no ale stosujemy rewolucja, bo no, przyjęło się tak uznawać. Tak samo rewoluc- rebelię amerykańską, powstanie państwa jako rewolucję, chociaż to rewolucją raczej nie było. I przy takim wsparciu zagranicznym, że to była, można powiedzieć, taka pierwsza wojna światowa w pigułce. Na dzisiaj to koniec, szanowni państwo. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnych wydaniach. Pozdrawiam.